Siema, siema, to już drugi odcinek ETS-a 2. No jedziemy, nie? Ale przywitaj się jeszcze.
Siema, Krystian Remus, wbijać na kanał.
Oczywiście. No to ty prowadzisz znowu, nie?
No to ja jadę pierwszy.
Bo za pierwszym razem ci się coś nie udało. Nie odrzyj mi mojej skani przepięknej. Muszę pokazać wszystkim moją skanię. O, skania. Jak ona wygląda. W środeczku, myk.
Czekaj, staniemy na czerwonym, ja sobie fotel wyreguluję. Na szybko. Szybka regulacja pojazdu.
Luju.
Zrobię sobie.
Jedź do przodu. To zaraz cię lewym wybiję.
Spokojnie, relaks, już jedziemy, żeby nie było. Dobra, możemy jechać.
Kurwa, samochód jedzie. Uderzysz w samochód. Nie, nie uderzyłeś. Dobra, lecimy sobie z widzami. Myk. Ale przygazuj trochę tym Merolem.
No ten Merol coś tu nie wyrabia, nie?
<laughs> No przygazuj, człowieku. U mnie pod maską...
No cisnę go człowieka jak mogę, 65 mam, znowu się wywalę, wolę jechać wolniej.
U mnie pod maską 580 koni. Prawie 600.
Ło, zakręt, o nie!
V8. O kurde!
Znowu zakręt. Wyrobię się? A, wyrobię. Chuj, wyrobię. Znaczy się, kurde, wyrobiłem.
No ja mam taką nadzieję.
Poczekajcie, widzieliście ten refleks chudego byka?
Co ty robisz? No jedź normalnie, bo zaraz cię lewym będę wybijał za takie coś.
Spokojnie, relaks, trzymaj się tam. Uwaga, bo jedziemy w prawo.
No. Skręcaj. Nie hamuj, skręcaj. Aleś mnie wyhamował. A żeś weszedł.
Ale mi zarzuciło.
Ale żeś weszedł w ten zakręt. Lecisz. A ci pakę buja.
No niestety.
Myk. No przygazuj trochę tym Merolem, człowieku, ale ja tu usnę przy 70 na godzinę.
<laughs> Spoko, daję 80, wrzucam czwórkę.
<laughs> No, bo ja mam taką nadzieję.
Żeby mi to było ostatni raz, no. Dajesz.
Cisnę go jak mogę. Człowieku, 9 dych już mam, 92.
<laughs>
Ale coś się boję, że zaraz będzie gleba, nie?
Lecisz. A cię buja, człowieku. O kurde, samochód. Golfik.
Trzeba zwolnić tu trochę, nie?
Oluju.
Czekaj na mnie.
Jedziesz dalej.
Ojej, oj.
Dawaj. Przede mną. Prawym.
Ojej, oj. Uderzyłem. Ale robisz manewry tym Scanią.
<laughs> Ej, zjedźmy gdzieś na stację, jak będzie gdzieś po drodze, bo muszę się wyspać.
Dobra. Ej, ja nie wiem, nie?
No.
Bo ja mam końcówkę paliwa jak coś. O nie.
No sobie zatankujesz.
Czekaj, zobaczyć, gdzie jest najbliższa stacja. No, trochę mamy do przejechania, nie? Na stację, bo... Ej, zaraz wjeżdżamy na dwójkę. Dobra, jedziemy.
No, za chwilę będzie stacja, więc spokojnie.
Ja mam nadzieję.
No jedź tym, kurde, tym Merolem, przecież ja cię człowiek doganiam. Ja jadę 75, cię doganiam.
No bo ten Merol jedzie tak, jakby chciała, nie mógł.
<laughs> A cię wszystko rzuca. Czemu ty lewym teraz piłeś? Dobra, ja też zjeżdżam na lewo. Teraz zjeżdżam na prawym. O, na A2. Wyposażenie.
Ej, jest co? Jest do wyspania się. Kręcimy na to?
No.
Dobra.
Ło, jest też stacja. O kurwa!
Ej, jest stacja benzynowa, dobra, mamy to, mamy.
Zatrzymałeś mnie do zera.
Czemu? Co się stało?
Nie wiem, bo ja podjechałem jakoś blisko ciebie i mnie coś jakby uderzyło. I się zatrzymałem, ale skręcaj i tankuj. Ja się pójdę wyspać. A ty musisz iść spać?
Ja się zatankuję, nie?
A ty musisz iść?
W sumie nie, ale wyśpię się, dobra.
Okej.
Ale...
Loju, parkowanie, pierwsza klasa. Idę spać.
Ej, bez kitu.
I wyruszamy w trasę.
Co, ja mam jechać się wyspać?
A potrzebujesz mocno, czy nie?
Nie, nie muszę.
No to mijaj mnie prawym. <laughs> Ja pierdolę.
Nie zahaczyłem cię tam?
Nie, ale po trawniku jechać.
Ej, poczekam za tobą, bo tam w tyle zostałeś. A nie, dobra.
No jedź, jedź, ja cię dogonię moją scanią.
Dobra, zostało nam 167 km. Dam radę. Niepodobno, żebyśmy nie dali rady.
No i...
O, ja dwie ręce na kierę. O, tam jest. Powiem wam szczerze, że na klawiaturze fajnie się gra, ale ja jednak się przyzwyczaiłem do kierownicy.
No.
Oczywiście u nas najlepsze kierownice, wiadomo. Znaczy się, dobra, kierownica.
<laughs>
Nieważne, nieważne. Jo. Ja tu zwolnię, nie?
No.
Bo tu jest taki zakręt.
Człowieku, ale ty skręciłeś do... <laughs> Zwolniłeś do 30 na godzinę. Co ty robisz? No piłuj teraz tym Merolem do pod górę.
Na ile mam 70? Więc właśnie.
Człowieku, ten Merol to ci się prędzej no udusi niż on podjedzie.
Ej!
Kurwa, bo...
Rozejrzeć się trzeba chyba, nie? Jedzie coś.
No bo ty nie mówisz, czy ty no hamujesz, czy co. Pa jak wózki wiezie gość.
Wrąbałem się. Wrąbałem się.
<laughs> To ja się wrąbuję za tobą od razu.
Cyk, cyk, cyk. Mała, cyk, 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 mała ładość i wszystko. Jedno. Dobra, luz.
Dobra. Lewym. Wo, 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 oj, oj, oj.
Jedziemy.
Tylko żeś mi zajechał.
No, trochę tak. Dobra, idzie? Na Szczecin. Ue. Dobra, ja nie patrzę, czy coś jedzie, czy nie, ja po prostu kręcę.
<laughs> Ja też.
O, żeś zakręta zarąbał. Ło, na kamerę na 500 zrobiłem, cię widziałem z tyłu, jak się zakręta zawalił. Jo. I to takiego porządnego zakrętu. Jezu, ten Mercedes, aż se okno otworzę, bo się gorąco zrobiło trochę. Szybka w dół.
Klima coś słabo chodzi.
Pamiętajcie, pamiętajcie zawsze, jeżeli macie, o, pamiętajcie zawsze, jak jedziecie przez miasto z rodzicami albo sami, zimny łokieć musi być.
Ło!
Nie. Nie.
Gdzie ty jesteś? Tak daleko ode mnie jesteś?
No bo zarąbałem balustradę. Ale jedź, ja cię dogonię. Będę gnał.
Ja wiem. 123 km. W sumie już dużo nie zostało.
Spokojnie, zaraz wjedziemy na jakąś autostradę i cię wymienię prawym.
Uwaga, fotoradar jak coś.
Ja mam wyłączone mandaty.
Ja w sumie też.
No.
No, to można gnać.
Ale cisnę.
Ja też cisnę. 90. Ostry zakręt. W ogóle, Patryk, ci powiem, że masz ładne malowanie na tej Scanii.
A dziękuję, dziękuję.
Szacun.
Sam te malowanie narobiłem. Ręcznie.
Jak Picasso. A, muszę sobie ściągnąć Trausers i zrobić sobie relaks.
<laughs> Dokładnie.
Się wyłożyłem przed tym laptopem i prawa ręka na kierownicy, lewa wolna. Dobra, uwaga, bo się coś korek robi powoli, więc ja już tu będę ich wymijał lewym, bo mi się ciągną prawym. A ja
No zjeżdżaj mi na prawy, bo tutaj nam 130.
zjeżdżam i ja się wywalę zara. Ja się wywalę zara, na 100%. Na 100. Z naprzeciwka coś jedzie. No nie.
Człowieku, a żeś mi...
Dobra, z jakimiś traktorami jedzie. Co to jest? Co to jest? Co on robi ten gość? Co on robi tym rolem? Widziałeś to?
Ledwo go wyminąłem.
Patryk, zobacz, co jedzie z przodu. Przede mną.
No, autobus.
No i w jakim kolorze on jest i kto go nie lubi?
No nieważne, kto go nie lubi.
Dobra, gościu, ciśniesz mi się lewym. Sorry na Messengerze powiadomienia. Wiecie, dziewczyna pisze, więc no. <clears throat> No nie, no nie! Ledwo. Ledwo.
No co ty zrobiłeś? Ten autobus teraz we mnie wleciał.
No wiesz, no trzeba zrobić małe zamieszanie, nie? Na drodze. Ej, ale powiem ci szczerze, nie? Że miałem nadzieję, że się zmieszczę między nimi, nie? Tak przejadę takim slalomem, ale no niestety nie wyszło.
No i no się zmieściłeś się między nimi, bo ty pojechałeś dalej, a ja zostałem w tyle znowu.
Ło, ale mam powiadomienie.
Ten autobus poleciał w tył jakoś i we mnie walnął.
I 15% na uszkodzeń ma.
Uważaj, bo jakiś dźwig wyjeżdża.
Tak się kończy no jeżdżenie za tobą. A ja tylko widziałem, no jak ten Ursus wyjeżdża za zakręt.
A ten Mercedes co on odwalał tam, że on tak na ukos stanął?
Nie wiem, ktoś go walnął, a ja go tam ledwo minąłem w ogóle. Ty już jesteś z przodu, ja muszę teraz ciebie gonić znowu.
Jak mojego Merola nie dogonisz? Ja tu se zwolnię trochę nawet, bo na tych zakrętach to lepiej se nie cisnąć tak ten. Dobra, uwaga, kręcimy w lewo. Dobra, ja już se tu zwolnię powoli, bo ja już mam 80 na liczniku. Dobra, jak to zawsze ja robię, kieruneczek w prawo, znaczy się w lewo. Ale mi się zarzuciła ta naczepa. Jo, ale mi się wywalił prawie. Jo. Dobra, 20 km. Nieźle.
Ile jedziesz teraz na godzinę?
75.
Dobra.
A tu maksymalnie można 7 dych tylko. Kit z tym, że mi się znowu wywalił przed chwilą.
A się będę.
No ale cóż.
A to są zakręty.
Na firmę to poczekam na ciebie. No spokojnie, relaks.
Człowieku, jak ja już jestem za tobą.
Gdzie? A widzę cię, no. Na mapie już cię mam.
Ja w chwilę cię będę wyprzedzał. Ale cię zarzuca, człowieku.
Właśnie wiem. Dobra, ej, ja tu zwolnię. O Jezu. Tą renówkę bym ciasnął.
<laughs> Jezu.
Ale renówkę. Ty z naszej firmy jechała, tylko że cysternę wiozła. Ej, nie pomyliło ci się coś? Nie za dobrze ci? Tam z przodu? A, wyprzedził mnie. Kurde. Aż się wrąbał w tego Volvo.
Ło!
Jo. Ale cię zarzuciło.
<laughs> No właśnie wiem.
Co stoisz na czerwonym? Jedziemy. Ja przez miasto 160. Znaczy się nic. Łe, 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 łe. Dobra. Ledwo, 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 ledwo. Dobra.
No, dokładnie, ledwo.
Gdzie ty jesteś? Ty sobie na skróty pewnie pojechałeś. A nie, dobra, jedziesz. A żeś zakręta zrobił?
Hej, hej, hej.
No jestem na firmie właśnie.
Jezu, jakiś tir jeszcze wyjeżdża.
Dobra, ja parkuję pierwszy. Czekaj, muszę wycofać.
Już też jestem na firmie.
Dobra, ja już jestem, także ja już co mogę zrobić od razu. Przepraszam, świeci mi się. Dobra. Ile mamy zarobione? No i mamy zarobione, proszę Państwa, ja zarobiłem 14 686 i wbiłem nowy poziom. Także no. Nie no, w sumie git, nie? Ja już jestem na firmie, więc git. Dobra. Ty już dojechałeś tam? Jesteś na firmie?
No.
To co, to jeszcze jedziemy jakiś konwój, coś tam jedziemy?
No a teraz odcinek musimy zakończyć jeszcze.
Jakąś tą?
Zobaczymy, ile jeszcze ja teraz zarobię. I zarobiłem doskonale. I 123 tysiące.
Ile?
123 tysiące. Oczywiście takie ustawienia. Wszystko na pełną pizdę.
No to git, git, git.
Dobra. Dobra. To by było na tyle. Nara. Żegnaj się.
Dziękujemy za oglądanie odcinka tego, już drugiego. Seria TS2.
Nara.
Na razie, cześć.
Nara.